Hej moi drodzy, witam Was na kolejnym odcineczku. Dzisiaj odcinek za osiemdziesiąt cztery złote. No i tak się złożyło, że mam tak, dwie zdrapki za dwa złote, super trzynaście kontra szybkie pięćdziesiąt, no można powiedzieć taka bitewka. Też dwie zdrapki za pięć złotych, ekstra pensja Lucky Day, dwie zdrapki za dziesięć złotych, mega pensja i jadę do Vegas. No i powiedzmy dwie grube ryby, rybki, mega, mega linie za dwadzieścia złotych, no i za trzydzieści złotych mamy e, giga siódemkę, no wkład spory osiemdziesiąt cztery złote. Trzymajcie kochani kciuki, żeby coś fajnego nam tutaj wpadło. Zaczynamy od najmniejszych. Super trzynastka, numerek siedemdziesiąt dwa i szukamy trzynastki. A jest trzydzieści osiem, pięćdziesiąt osiem, dziewiętnaście, dwadzieścia, czterdzieści sześć, trzydzieści dwa i trzydzieści jeden. No niestety pusto. Zaczynamy od pustaka. Zobaczymy dalej. Szybkie pięćdziesiąt, numerek dwunasty. Szukamy na początku trzech takich samych kwot. sto złotych, pięćdziesiąt złotych, pięćdziesiąt tysięcy złotych, sto złotych, o pięćdziesiąt złotych, fajnie kuszą, dwa złote, pięćset złotych, cztery złote, pięćset złotych, no i raczej nic nie będzie, bo kontrola mi się odsłoniła. W bonusie szukamy pięćdziesiątki, a są dukaty. No, te kontrolne, no jak, jak trzeba, to ich nie ma, jak nie trzeba, to się pojawiają. Mamy teraz mega pensja, numerek czterdzieści cztery. Wygrywa osiem, czternaście, dwadzieścia jeden, no i sześć. Dodatkowo jeszcze możemy znaleźć dwa razy ekstra pensję i tą główną. No, już w to wierzę. A jest trzydzieści, dziewięć, cztery, trzynaście, dwadzieścia dwa, dwadzieścia dziewięć, na razie nic, dwadzieścia trzy, ekstra pensja po raz pierwszy, siedem i jedenaście, pustak.
Oj, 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 oj. Dobra. Ostatnia, druga i ostatnia za pięć złotych. Lucky Day. trzydzieści trzy numerek. I tutaj prócz liczb możemy ewentualnie znaleźć kończynkę jeszcze. pięćdziesiąt sześć, pięćdziesiąt siedem, trzydzieści cztery i dwadzieścia dwa. No, takich liczb szukamy, a nam dali co? trzydzieści cztery. Mamy wygraną. Ale fajnie. No, myślałem, że już pójdzie, ale nie. trzynaście, dwadzieścia cztery, ale coś jest. dwadzieścia trzy, czterdzieści sześć, siedemnaście. Oj, kontrolna znowu poszła. trzydzieści jeden, ale nie pamiętam. czterdzieści trzy, pięćdziesiąt jeden i dwadzieścia jeden, a trzydzieści cztery, no jest piątka. Czyli E to jest pięć złotych, ale jest super. No to co, jadę do Vegas, zobaczymy, czy pojedziemy, czy nie. Numerek jedenasty, szukamy dolarków, czarnego albo zielonego. Zielony mnoży nam wygraną razy dwa. A jest co? Piłka, słońce, garnek, cytryna, pik, gwiazda, pik, karo, kier, słońce, śliwka, podkowa, kier. O, na razie za te pięć złotych poszalejemy. Także szok po prostu. Gwiazdka, dzwonek, melon, palma, palma. No i dalej co będzie? Trefl i piłka, czyli niestety pusto. To co teraz? Mega pensja. Mega pensja numerek siódmy. No to jak nie było ekstra pensji, to może mega pensja. Zobaczymy. Wygrywa siedemnaście, czterdzieści osiem, czterdzieści pięć, czterdzieści siedem i dwadzieścia trzy. No, takie dosyć wysokie. W większości, a co jest? Jest dwanaście, dwadzieścia dwa, dziewiętnaście, mega pensja po raz pierwszy, trzydzieści jeden, czyli połowa sukcesu za nami, czterdzieści cztery, czterdzieści sześć, no a nam dają takie boczne liczby, dwadzieścia siedem, oj, pięć to już za nisko, dwadzieścia osiem, trzy, trzydzieści dziewięć, czterdzieści cztery, czterdzieści dziewięć, no i ostatni rząd, piętnaście, czternaście, nic co by nam pasowało, dwadzieścia jeden, dwadzieścia pięć, no i dwadzieścia cztery. No to co, grube ryby będą ratowały sytuację, odcinek pusto. Dobra. Yy, mega linia na końcu. Przejdziemy sobie do giga siódemki. Giga siedem wziąłem z numerkiem czwartym. No i szukamy siódemki, mnożników razy dwa razy pięć. No i odpowiednio wtedy mnożymy wygraną. Mnożników jeszcze nie miałem. Zobaczymy, może dzisiaj. Przydałyby się wiśnie, auto, jabłko, samolot, winogrono, radio, korale, świnka, lupa, dzwonek, pióro, cytryna, cytryna, teraz jest księżyc, gitara, bank, arbuz, świat, kość. No, gdzie te wygrane? W lotku zostały <laughs> czapka, serce, drzewo, banan. Oj, jeszcze kontrolna znowu poszła. Co ja dzisiaj z tymi kontrolnymi? Skuter. Jest kotek za stówkę. Tak, ananas, tęcza, gwiazda, no i zegar, czyli pusto. W bonusie szukamy kwoty. I jest. Uff. Jest kwota. Pięknie. No to nie jest źle. Właśnie coś mi się wydawało, że B to jest trzydzieści złotych. Nie będę szukał, ale mamy, mamy bonus. Pięknie. No to nie będzie najgorzej. Dobra, to teraz mega linie. Może też nas uratują. Numerek też czwarty. Fajnie. Czwórka Giga siedem się spisała. Zobaczymy, może tutaj też. Pióro, naszyjnik. Nawet zwrot to już by było fajnie. Naszyjnik. Zawsze to jest coś na odcinek kolejny. Naszyjnik. Naszyjnik mamy. Tu jest naszyjnik.
I więcej niestety nie widzę. Dobra. Następnie liść i serce. Jest liść. No to na razie w Giga siedem miałem i bonus dwa razy i chyba nawet siódemkę dwa razy. To teraz będzie czas na szukanie tych mnożników. Liść i serce. Jest listek, jest listek. Tu mamy serce, serce. Tutaj jest liść. To chyba na tyle. Kolejno, co nam tutaj dadzą? Dzwonek i tęcza. Tęcza i dzwonek. Tu jeszcze było serce. Tęcza i dzwonek. No nie widzę niestety. Kolejno mamy wiśnie Biedronka. Biedronka. Biedronka, Biedronka. Kolejna. O, tutaj kolejne bied... A, patrzcie, źle zdrapałem, ananasa nie ma. No może się pojawi. Wiśnie Biedronka. Z rozpędu. Dobra. Klapki słońce. Klapki i słońce. O, to prezent by się przydał zdecydowanie. Klapki tu są jeszcze, tutaj. No, sporo tych symboli. Fajnie, no ale żeby jeszcze to coś dawało, jakieś wygrane. Byłoby pięknie już w ogóle. Dobra. Następnie cytryna i arbuz. Tu było serce. Tu jest cytryna. Cytryna i arbuz. Dobra, tu popcorn też by był fajny. Mile widziany. Dobra. Jeszcze sporo przed nami, połowa mniej więcej. Kokos i podkowa, może coś wpadnie. Kokos i podkowa. I to chyba na tyle. Auto, ananas jest, ten ananas to fajnie, to się nie będzie myliło. Ananas z autem, tu był liść. Ananas, ananas. Tutaj auto. Dobra, chyba wszystko.
Flaming, łódź, patrzcie, znowu kontrolna <laughs> poszła, nie wierzę w to. W każdej zdrapce zdrapałem praktycznie kontrolne. Flaming i łódź. Nie wiem, co to dzisiaj dzień szukania kontrolnych. Dobra, okej. Diament, kłódka. Diament i kłódka, kłódka jest. Diament i kłódka, no jakby taka wygrana była, to by było nieźle. Pierścionek, motyl. Pierścionek widziałem. Tylko on chyba jeszcze nic nie daje. Pierścionek i motyl. Tutaj była kłódka. Szyjnik. Dobra. Kolejne sakwa i kości. Sakwa jest. Tutaj kolejna sakwa. Dadzą coś czy nie? Sakwa. Zbliżamy się powoli do końca. Rower i żółw. Rower kojarzę. Na pewno raz był. Dokładnie. Nawet żółwia nie dali. I ostatnie zegar oraz gwiazda. I chyba będzie pustak. Chyba że coś pominąłem. Zegar i gwiazda. Ale to chyba nic z tego, niestety. Trochę nam zabrakło. Dobra. W bonusie jest lustro, a mamy niestety zero. No bo E mi się odsłoniło, ale no coś tam wpadło, szału nie ma. Na osiemdziesiąt cztery złote tylko dwie zdrapki się spisały. Obie dały po zwrocie pięć złotych Lucky Day, no i trzydzieści złotych rzutem na taśmę w Giga siedem. Więc fajnie, dobrze, że przynajmniej ta jedna z tych droższych się zwróciła. Jest co drapać, jest na kolejny odcinek, na który już Was serdecznie zapraszam. I co, do następnego. Trzymajcie się, cześć.